Moi drodzy, dzisiaj w Kochcicach rozgrywane są... Czekaj, czekaj, poczekaj, powoli. Moi kochani, zapraszam Was na relację zawodów o Grand Prix Polski w ramach Pucharu Światła. No wiem, wiem. Zastanowię się i później coś nagramy. I co więcej? Moi drodzy, zapraszam Was serdecznie na relację z wspaniałych zawodów dwudniowych Grand Prix of Poland w ramach Pucharu Świata.
Szanowni Państwo, drodzy zawodnicy, trenerzy, organizatorzy i goście. Z ogromną radością i dumą witam Państwa na dzisiejszym rozpoczęciu zawodów w Compact Sportingu. Jest to druga edycja po zeszłorocznej, jednej z najbardziej dynamicznych i wymagających dyscyplin strzelectwa sportowego. Dzisiejszy dzień jest bardzo wyjątkowym dniem. Czekaliśmy na niego bardzo długo. Oprócz tego, że są to Mistrzostwa Polski, mamy także i zawody Grand Prix zaliczane do Pucharu Świata. To okazja do sportowej rywalizacji, ale przede wszystkim święto naszej pasji, precyzji i ducha fair play.
Oficjalnie ogłaszamy Grand Prix Polski FITAS 2025 Compact Sporting za otwarte.
Ogłaszamy Grand Prix Polski FITAS 2025 Compact Sporting za otwarte.
Fantastyczne zawody, święto strzelectwa parkurowego. Wszyscy miłośnicy z Europy się tutaj zjechali, z 11 krajów. Wspaniałe ustawienia, 200 rzutków, czołówka światowa, naprawdę jest co oglądać. Zapraszam Was do obejrzenia czegoś niesamowitego. Słuchajcie, tutaj niektórzy zawodnicy strzelają 99, 98%, ale są też różni inni. Prawie 100 zawodników. Mamy tutaj też czołówkę Litwa, Łotwa, mamy wspaniałych Węgrów, mamy oczywiście naszych krajowych tutaj zawodników, którzy dzielnie walczą o najwyższe laury, ponieważ jest to zwieńczenie całego sezonu strzeleckiego, jest to podsumowanie naszej formy, w jakiej jesteśmy.
So, ďakujeme strelnici Resort Kochtice, že sme mohli prísť na super závody. Bolo super, bolo to krásne postavené, bolo to i ťažké, ale užili sme si super víkend, super hotel, super kamarátov. So, ďakujeme.
I'm first time here in Poland at Kochcice. I can say it was a great weekend with a great Polish people and a great organization with a great competition. I'm very happy that I visit this club first time in my life. I'm pretty sure I will come back in the next couple of years. I would like to thanks for the organization, the federation, the Polish Federation, to organize this very good event. I think it was a good standard for compact sporting. We are looking forward for the same quality events in the future with the nice prizes.
Jesteśmy właśnie podczas barażu na Mistrzostwach Polski, jak i Grand Prix FITASC. Czekamy właśnie na dodatkową rywalizację pomiędzy dwoma juniorami z Polski, którzy zawalczą o tytuł wicemistrza Polski juniorów, oraz pomiędzy dwoma paniami, reprezentantką Polski oraz Danii, które powalczą o zwycięstwo w Grand Prix of Poland Kochcice.
Zawody przebiegły bardzo szybko, bardzo fajne były ustawienia. Udało mi się po raz kolejny sięgnąć po złoto w obu kategoriach i Grand Prix, i Mistrzostw Polski. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy się do tego przyczynili, rodzicom, sponsorom i mojemu trenerowi, którym jest mój tato.
Cieszę się, że mogliśmy wspólnie dobrnąć do końca i chciałem podziękować Wam serdecznie za przybycie. Mamy ze sobą 2 dni Pucharu Polski na pięknej strzelnicy w Kochcicach. Chciałem podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, w tym obsłudze, sędziom, wolontariuszom, sponsorom. To były naprawdę 2 piękne dni.
Chciałbym podziękować rodzicom za to, że jestem tutaj. No i chciałem bardzo zachęcić młodzież do strzelania.
W dniu dzisiejszym zakończyła się kolejna runda Pucharu Świata w Compact Sportingu. Po raz drugi rozgrywana na naszym obiekcie w Kochcicach. Mieliśmy zawodników z 11 krajów. Wielu z nich pobiło dzisiaj swoje najlepsze wyniki. Oczywiście wygrali najlepsi. Obecnie jesteśmy na terenie nowej inwestycji naszego obiektu, na Elite Space, gdzie jesteśmy w stanie zrobić imprezę nawet na 1000 osób. Pierwsza inauguracja była w maju, mieliśmy kolejne pikniki. Teraz okazało się, że jesteśmy w stanie również przeprowadzić tutaj otwarcie i zamknięcie Pucharu Świata w Compact Sportingu.
In the future, I would like to invite Top Hunts Channel to my shooting club, because I have the best and the latest shooting club in Hungary. The name is Jaring, and I hope we watch clay shooting and hunting in Hungary in the future together.